Dobry wieczór, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś będziemy przeprawiać się kanałem La Manche, lecz pod wodą. A mianowicie jedziemy na Eurotunel i tutaj trzeba uważać, widzimy samochody osobowe w lewo, my jedziemy samochody ciężarowe w prawo. To jest bardzo ważne, bo później jest problem, trzeba zawijać. Jest ciemno, ale też pewnie nieraz pojedziecie, gdy będzie ciemno, także te punkty odniesienia, jeżeli jakieś sobie upatrzycie, to warto zapamiętać, aby nie mieć problemów z wjazdem. Widzimy wysoki płot, ponieważ bardzo często są tutaj zatory i tym samym e, uchodźcy chcą się wpakować do samochodu i trzeba bardzo uważać, no ale to i tak się nie, nie, nie da rady przed nimi powstrzymać. Po prostu jeżeli się zauważy kogoś, to trzeba tutaj zaraz na pierwszych czy drugich bramkach zgłosić i bo jak się już go przewiezie na drugą stronę, no to już może być problem. I to nawet w tysiącach funtów. Także trzeba bardzo uważać. I tutaj widzimy, już wjeżdżamy. Małe turbulencje, progi zwalniające. Szybę umyłem specjalnie dla Was, moi drodzy, lecz widać, że tutaj się tak światło odbija wstrętnie. Musimy przygotować paszport, ponieważ już jest obowiązkowy paszport. Wszystkie dokumenty przewozowe, C M R-ki. I tutaj nie skręcamy tutaj w lewo, ponieważ w lewo jest parking. I to jest bardzo ważne. Tutaj w lewo jest parking. Ja tutaj kiedyś pojechałem i trzeba zawracać. Musimy tutaj prawym pasem się kierować. I następnie tutaj będziemy teraz sprawdzani przy pomocy psów oraz celników. Tutaj już można się wzorować na samochodach. Zawsze tutaj jadą jakieś i po prostu jeżeli się jest pierwszy raz, czy drugi, trzeci, można jechać za samochodami ciężarowymi.
I tutaj już wybieramy sobie jakiś wolny numerek. A my sobie pojedziemy tam bardziej z brzegu. Numer jeden widzę, że jest chyba wolny. To sobie wstaniemy na numerek jeden. I już zaraz będziemy wjeżdżać do boksów. Musimy zgasić samochód, aby nie przeszkadzał psom. Spaliny, żeby nie przeszkadzały. Tutaj widzimy, idą panowie celnicy. Tam z przodu mamy takie hangary bardzo podejrzanych. Trzeba zrobić tam naprawdę dużą kontrolę. O, psy szczekają, czyli coś się stało. Następnie później przejedziemy do następnych bramek i później będziemy musieli się przesiąść do autobusu. Też bardzo ważne, aby zapamiętać numer autobusu, ponieważ są dwa numery, jedynka i dwójka. I on później rozwozi, ale to wszystko na bieżąco Wam pokażę. Nawet jeżeli się zgubicie, to pomogą Wam odnaleźć swój samochód. Także bez stresu przede wszystkim. Nie ma co się denerwować. Nawet jeżeli za pierwszym, drugim, piątym razem się popełni jakiś błąd, to się nie ma co przejmować, ponieważ nikt nie jest omylny, a zmęczenie naprawdę daje się we znaki.
Tutaj widzimy, pan wziął dokumenty i wszystkie numery N R N musi przeskanować do systemu odnośnie naszego ładunku. Merci. Tak, już jedziemy dalej, moi drodzy. I tutaj już będą bramki. Oczywiście poruszamy się tutaj w miarę powoli, bo upominają, jeżeli ktoś za szybko jedzie. No i tutaj wiadomo, lepiej się ustawić z takiej strony, aby było wygodnie, bo tutaj jest przystosowane bramki dla Anglików, jak i dla Polaków. Znaczy nie dla Polaków, tylko mi chodzi o, o stronę kierownicy w samochodzie. Przepraszam. I tutaj teraz Wam pokażę, czy przewozimy materiały niebezpieczne. Nie. Nie przewozimy. Nie jedziemy samochodem chłodnym. Jedna osoba. Potwierdź. Zatwierdź. I już tutaj nam się wysuwa karta, ticket. I już możemy dalej jechać. Teraz będziemy sprawdzani nasze paszporty. Będą się jeszcze pytać celnicy francuscy, co przewozimy. No i tak. Tutaj mają taką budeczkę małą. Tam panowie się nudzą. Pilnują porządku, aby żaden przemytnik nie przemycił czegoś niedozwolonego.
Bonsoir. Bo, bonsoir. Bonsoir. Avion element. Avion. Yeah. Alligator, alligator, crocodile. Yeah. No Lacoste, no Lacoste. This is my origi-, original. <laughs> Take, merci. Au revoir. Bardzo weseli panowie dzisiaj. Śmiali się z krokodyla oczywiście mojego, który jest na szybie. Kiedyś wam go pokażę, ale dostałem od mamy. Na szczęście. Taki metrowy na szybie leży. I tutaj tak, wracając do tematu, mamy następne bramki. I tutaj będziemy chyba pokazywać już tylko paszport, ponieważ tutaj są U K Board, Border Control, czyli już Anglicy. Dawno mnie tutaj nie było, także nie wiem, co będą chcieć. Czy będą chcieć deklarację? Na promie czasami pytają o deklarację, na ile się jedzie, takie restrykcje covidowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz w tym przypadku. Łódka angielska. Good evening. Passport. C M R. Plane element. Thank you very much. Good night, thank you. I tak. Już jedziemy dalej. Tutaj widzimy takie małe hangarki. Jak się ktoś komuś tam nie spodoba, no to wiadomo, po co one są.
Tutaj już pani nam powie, do której rajki mamy sobie stanąć. Tu już jest końcowa, ostatnia odprawa. Pokażę numerek. Hi. twelve. Thank you. Mamy numerek dwanaście. No i tyle. No i czekamy już tutaj w rajce numer dwanaście na załadunek i będziemy przepływać, będziemy nurkować. Trzymajcie się, hej! Przy wjeździe musimy bardzo uważać, aby nie zahaczyć lusterkiem. Wielki szacunek dla panów, którzy jeżdżą, oraz pań, bo panie też jeżdżą. Coraz częściej widuję. Bardzo duży szacunek dla nich, ponieważ widzimy, jest tutaj bardzo ciasno, a oni mimo tego bezbłędnie mieszczą się. Jak to wygląda, moi drodzy. I tutaj już będziemy prawdopodobnie parkować, a następnie do autobusu będziemy się przesiadać, który nas zawiezie do wagonu osobowego. Tutaj już samochód zamknięty. I już czekamy na autobus.